Drodzy Państwo, według badań Uniwersytetu Cambridge osoby z różnymi stopniami niepełnosprawności stanowią aż 1/8 wszystkich użytkowników internetu. Oznacza to, że mówimy tutaj o dziesiątkach milionów osób. W Polsce w 2015 roku weszło rozporządzenie Ministerstwa Administracji Cyfrowej, które nakazuje, by wszystkie instytucje publiczne, a mówimy tutaj o 85 tysiącach podmiotów, przestrzegały tak zwanego międzynarodowego standardu dostępności stron internetowych, czyli WCAG, czyli Web Content Accessibility Guidelines. Nadal jednak wiele stron, a także aplikacji na komputery nie jest dostosowanych do tego, żeby mogły z nich korzystać osoby niepełnosprawne. I o tym chciałbym porozmawiać z moim gościem, którym jest Norbert Niedojadło, osoba niepełnosprawna, cierpiąca na rdzeniowy zanik mięśni. Cześć Norbert.
Cześć Paweł, dzień dobry dla widzów.
Norbert, chciałbym zacząć od takiego pierwszego pytania. Jakie są takie największe problemy, na które ty natrafiasz, gdy korzystasz ze stron internetowych?
Znaczy, w moim przypadku problemy to są głównie fizyczne, tak?
Mhm.
W moim przypadku to obsługa klawiatury, nierzadko brak obsługi klawiatury wirtualnej, jakieś elementy klikalne na stronach internetowych, tudzież na raczej małej ilości sklepów. Natomiast tak, no to ostatnio spotkałem się z dużym problemem w obsłudze Windowsa po zmianie laptopa. Okazało się, że prawy klawisz myszki, czyli na padzie, bo ja myszki już sam nie obsługuję, na padzie po prostu działa tak ciężko, że nie jestem w stanie go wydusić.
Mhm.
I pojawił się ogromny problem, co z tym fantem zrobić, ponieważ jakby nie wyobrażam sobie funkcjonowania i gdzieś tam jakiejś pracy, wykonywania pracy bez funkcji prawego klawisza myszy.
Mhm.
No i to był ogromny problem. Udało się gdzieś tam znaleźć jakąś aplikację, która się nazywa Mouse Spider. No i ona się zastępuje po prostu funkcję klawisza, podpina się do prawego klawisza myszy, podpina się do klawiatury jako funkcję klawiatury.
I tyle, ale proszę mi...
Czyli musiałeś użyć dodatkowej aplikacji, tak? Do tego, żeby poradzić sobie z tym problemem. Mhm.
Tak, było to niezbędne, było to niezbędne. Ja wpadłem w delikatną panikę, nie ukrywam, bo tak jak jeszcze mówię, no dla mnie to było, dla mnie taka funkcja jest po prostu niezbędna, a się okazało, że tego klawisza nie jestem w stanie wcisnąć nacisk. Tak więc nawet na tym etapie w wersji Windowsowej są problemy, bo przecież można byłoby taką funkcję dopisać do systemu Windowsowego na przykład, tak? A nie ma czegoś takiego.
Mhm. Ale ty akurat nie masz problemów ze wzrokiem, czyli widzisz wszystkie elementy na stronach, tak?
Tak, jak najbardziej.
A jakie problemy mają właśnie osoby, które są osobami niedowidzącymi? Co tutaj powinni twórcy stron internetowych albo na przykład aplikacji na komputery albo na smartfony, co powinni zrobić, żeby te strony po prostu były dostosowane do osób z niepełnosprawnościami, chociażby właśnie takich osób niedowidzących?
Znaczy się tutaj mamy bardzo duże pole manewru, bo przez większość niestety instytucji, które, jak wspomniałeś na początku, mają już obowiązek mieć dostosowania swoich stron, niestety większość instytucji źle rozumie w ogóle dostosowanie stron. Niektórzy myślą, że dodanie funkcji powiększ, pomniejsz tekst, ewentualnie go wyostrzyj, jest załatwieniem sprawy, tak, tematu. No otóż nie, nie jest tak. Funkcję powiększania tekstu mamy już w większości przeglądarek, więc nie jest to jakimś elementem niezbędnym. Bardzo ważnym elementem jest dostosowanie strony do widoku, czy do dostępności kontentu. I mam tu na myśli jaki content techniczny, czyli HTML-owy, obsługowy i tak dalej, techniczny, taki też content tutaj tekstowy w przypadku audiodeskrypcji. Jest to dość istotny element, który musi być tekst pisany, musi być tekstem zwięzłym, prostym, by móc go spokojnie odtworzyć audiodeskrypcję. Tego brakuje, tego nie ma, dlatego się mówię o tym, że Większość instytucji uważa, że mają wdrażane WSJ, a to naprawdę nie mają, bo dodanie funkcji powiększenia tekstu czy wyostrzenia kolorów, czy ewentualnie dodanie sepii, to nie jest wszystko jeszcze, tak?
Mhm. Mhm. Czyli tutaj nie tylko i wyłącznie chodzi o samą zmianę tego, w jaki sposób będą konstruowane strony, chociaż akurat ciekawe informacje ja się dowiedziałem z prezentacji, którą mi podesłałeś przed moim programem. Prezentacji, którą ty przeprowadzasz podczas różnych konferencji. I tam zawarłeś taką informację, że strony, które są budowane z wykorzystaniem popularnej platformy WordPress, wystarczy, że doinstalują prostą wtyczkę i ta wtyczka doda wiele takich funkcji, które ułatwią już nawigowanie po tej stronie, tak?
Mhm. No.
Możesz przypomnieć, jak się ta wtyczka nazywa?
Znaczy i tak i nie. I tak i nie.
Tak i nie. Aha.
I tak i nie, ponieważ zainstalowanie samej wtyczki nie rozwiązuje też problemu. Ona nam daje jakieś dodatkowe funkcjonalności, ale często gęsto dostosowanie jej tak zgodnie ze standardami, jakie mamy, a mamy ich szereg, jest cała lista standardów, jakie powinny być wykonane, praktycznie w 90% obija się o kontakt z programistą i konieczność dostosowania tego od strony kodu, od strony no, ogólnie technicznej.
Mhm. Czyli tak jak wspomniałeś, to też jest nie tylko i wyłącznie kwestia dostosowania samego wyglądu strony, czyli to, co wspomniałeś o tym, że twórcy takich stron tylko powiększają czcionkę albo zwiększają kontrast na takiej stronie, ale zapominają także o samej treści. I istotne jest to, żeby też myśleli, tworząc tę treść, żeby taka treść mogła być poprawnie odczytywana chociażby przez system audiodeskrypcji. Tak? To też jest akurat bardzo istotny element w przypadku wielu stron, który ułatwi nawigowanie po tych stronach przez osoby niepełnosprawne, tak?
Tak, dokładnie tak. Na przykład tutaj dwa główne portale informacyjne, jakimi są, wiadomo, Onet i Wirtualna Polska, mają swoje aplikacje mobilne, mają w swojej ofercie, już ofercie, w swojej aplikacji mają właśnie audiodeskrypcję, ale na przykład często gęsto nie jest sczytywany cały content treści, tylko na przykład poboczne elementy, co jest błędem, na przykład nie wiem, zaloguj, zarejestruj, wróć do poprzedniego artykułu i tak dalej.
Mhm.
Więc tutaj też trzeba to dopracować i też jest dużo elementów jeszcze do naprawienia, aczkolwiek pojawia się to i to gdzieś tam serce cieszy.
Mhm. Na samym początku wspomniałeś o twoim problemie z obsługą Windowsa właśnie przez ten problem z klawiszem w myszy, ale jeśli chodzi o sam interfejs tego systemu, czy to dostrzegasz jeszcze jakieś problemy, które można byłoby poprawić w takim Windowsie albo na przykład w systemach na smartfony typu Android, iOS, czy tam to wszystko dobrze funkcjonuje, czy jeszcze warto byłoby coś poprawić, żeby ułatwić korzystanie z tych urządzeń?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o aplikacje mobilne, no to tutaj mamy, mówiąc wprost, dramat, tak? Nie ma jako takich dostosowań aplikacji, spotykam się niezmiernie rzadko, mimo jako fan gdzieś tam technologii też często te aplikacje przeglądam różnego typu. Natomiast jeżeli chodzi o Windowsa, no to sam mam na przykład problem z obsługą klawiatury wirtualnej.
Mhm.
Uważam, że jest ona mocno niedopracowana i myślę, że jeszcze można wiele tutaj rzeczy dopracować.
Rozumiem. Norbert, bardzo Ci dziękuję za podzielenie się tymi kilkoma informacjami z nami, z naszymi widzami. Myślę, że to jest akurat bardzo ważne to, co powiedziałeś, że reprezentujesz bardzo dużą grupę osób, które są w tym momencie po prostu wykluczone cyfrowo. Bardzo Ci dziękuję.
Tak jest, dlatego chciałem zaapelować do kolegów programistów, wdrażajcie dalej przyrządzia, nie bójcie się ich, czy to w e-commerce, czy to w stronach prostych blogowych. Wdrażajcie, nie bójcie się, my też istniejemy, też chcemy do Was dostęp, też chcemy mieć informacje z pierwszej ręki od Was. Trzymam kciuki. Dziękuję bardzo, dziękuję, wszystkiego dobrego.
Jasne. Dziękuję, dziękuję, Norbert. Drodzy Państwo, grupa osób z różnymi niepełnosprawnościami, tak jak wspomniałem na samym początku, jest ogromna i pamiętajmy również o tych osób, nie wykluczajmy ich cyfrowo. Nawet jeżeli nie jesteśmy zmuszani odgórnie przez regulatorów, to zadbajmy o to, żeby nasze aplikacje czy strony internetowe były również przystosowane do obsługi przez takie osoby. A teraz dziękuję bardzo za oglądanie programu ITbiznes i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.